Czas na skoki. Rekiny potrafią wyskakiwać nad wodę i wykonują powietrzne akrobacje, jakby grawitacja ich nie dotyczyła. Smukłe rekiny, które wyskakują wysoko, mają kształt torpedy. Prawie wszystkie. Długoszpar, drugi pod względem rozmiarów rekin w oceanach, także wyskakuje nad wodę, choć z trochę mniejszym wdziękiem. Co łatwo zrozumieć, bo może ważyć 4,5 tony. Niektórzy naukowcy uważają, że długoszpary skaczą, żeby pozbyć się pasożytów. Ale jak zapewne się spodziewacie, skok na wysokość 120 cm nie zapewni im pierwszego miejsca. Aby wygrać tę konkurencję, zawodnicy muszą być prawdziwymi akrobatami. Rekiny Carcharhinus brevipinna przepływają przez ławice ryb takich jak sardynki czy śledzie i obracając się, wyskakują w powietrze, jednocześnie pożerając pokarm. Skaczą na wysokość nawet 6 metrów. Żyją w podzwrotnikowych wodach na całym świecie i polują na ławice wzdłuż wybrzeży. Ten skoczek to ostronos atlantycki. Jego akrobacje robią wrażenie. Ostronosy skaczą, by uniknąć schwytania i zaskoczyć ofiary. Wiedzą, jak urządzić widowisko. Zarzucają całym ciałem. Rekordowy skok to 9 metrów, dwukrotność długości ostronosa. Ale mamy jeszcze jednego zawodnika. To kosogon.
Osiąga długość 6 metrów. Prawie połowę może stanowić jego niezwykła płetwa ogonowa. Wykorzystuje ją, by ogłuszyć ofiary. Kosogony podobno potrafią skoczyć na wysokość 6 metrów, a ich technika jest bezbłędna. A jednak jeśli chodzi o styl, nie mogą równać się z tymi pieszczoszkami. Rekiny białe znowu walczą o podium. Lubią pozostawać niezauważone. Z głębin wypatrują ofiar pływających przy powierzchni. A potem gaz do dechy. Płyną z prędkością prawie 65 km na godzinę. Strzał w dziesiątkę. Ich rekord? Około 4,5 metra. Ale i tym razem to nie wystarczy. Oto wyniki w konkurencji skok wzwyż. Ostronos atlantycki właśnie wyskakał sobie trzeci złoty medal. W tej kategorii liczy się wiek. Im starszy rekin, tym lepiej. Rekiny wielorybie, największe z ryb, łatwo rozpoznać po niezwykłym wzorze na grzbiecie. Na Madagaskarze są nazywane Marokintana, co oznacza wiele gwiazd. Naukowcy wykorzystali metodę datowania radiowęglowego, by określić ich wiek. Kolejny drapieżnik jest tak stary, na jakiego wygląda. Aby określić wiek rekina polarnego, trzeba zbadać izotopy w jego oczach.
Rekin polarny zmierzony w 1936 roku został ponownie zmierzony w 1952. Jego powolny wzrost sugerował, że rośnie około 12 mm rocznie, a może osiągnąć ponad 4 metry długości, czyli żyć ponad 300 lat. Jest o 3 metry dłuższy niż jego rywal, koleń pospolity. Kolenie polują w grupach. Są uzbrojone w kolec jadowy znajdujący się w płetwie grzbietowej. Mogą przeżyć ponad 80 lat. Ale muszą się bardzo postarać, by wygrać z rekinem białym. Większość konkurencji już za nami, a rekiny białe jeszcze nie zajęły pierwszego miejsca. Rodzą się po 14-miesięcznej ciąży i rosną prawie 23 cm rocznie. Aby poznać ich wiek, trzeba policzyć pierścienie na ich kręgach. Rekiny białe mogą żyć prawie tyle, co ludzie. Szacuje się, że samica Deep Blue żyje już 50 lat. Niektóre rekiny białe miały nawet 73 lata, co czyni z nich jedne z najdłużej żyjących ryb. Ale to nie wystarczy, by zdobyć złoty medal. Rekiny wielorybie dożywają około 100 lat. A datowanie radiowęglowe wykazało, że rekiny polarne dożywają ponad 500 lat. To nasi najstarsi zawodnicy.